Nissan X-Trail 2024. Uderzony to jak widzieliście na filmiku. Błotnik drzwi, no i tam trochę przerysowane. No i tutaj jeszcze mniejsza trochę zabawy. Tutaj jest trochę wciągnięte, wklepane, będzie trzeba trochę wyciągnąć. Tutaj dziubnięte, tutaj dziubnięte, tutaj jest dziura, będzie trzeba ją zaspawać. To wszystko spoterem powyciągam. Tutaj nie wiem, jak mi to pójdzie spoterem, ewentualnie przyspawam kawałek blaszki i pociągnę to. Zawiasy są nowe oczywiście. Dwa zawiasy są nowe. No, to tyle. Widzimy się później. Dobra, pierwsze co, to poczyszczam sobie wszystko do gołego metalu, że mógł sobie tu coś pospawać, spoterem pociągnąć. Do tego użyję takiej maszynki. Świetna sprawa. I użyję takiej szczotki, która ściera lakier, a nie ściera blachę metalu. Ok, wszystko już mam oczyszczone. Jak mówiłem, ta szczotka jest świetna, bo ona tylko ściera farbę, a nie rusza tutaj metalu. Można też użyć takich listków, no ale one są zbyt agresywne i mogą nam jedynie bałaganu narobić później przy spoterze. Może się po prostu blacha poprzepalać i niechcane dziurki mogą być, chociaż tak i tak mogą, podejrzewam, że tu wyjdą jakieś dziurki. Tutaj trochę siedzi w tym miejscu. Przykręcę sobie stary zawias i postaram sobie wyciągnąć sliding hammerem, wyszarpać to. Może trochę pójdzie. Spróbujemy. Zawias już mam przykręcony. Sliding hammer albo młotek bezwładnościowy, jak to woli. Mam uszykowany, tu sobie złapię go. Szarpnę dwa razy, zobaczę, jak to będzie szło. No i pięknie to wyszło. Nie wiem, czy było widać to na filmie, ale ładnie się wyprostowało. Tylko teraz ten dołek tutaj spróbuję wyciągnąć spoterem. Ok, masę już mam od spotera zamontowaną. I taka rada dla Was. Przed podpięciem spotera zamontujcie sobie na akumulator eliminator przepięć. Jeżeli nie macie, no to po prostu odłączcie sobie klemę do akumulatora i będzie git, bo możecie sobie problemu narobić.
Zaraz sobie to wszystko pociągnę, ale zanim to zrobię, to sobie podgrzeję blachę. Nieraz jak wam głęboko siedzi, albo jest blacha sztywna, mocna, to warto sobie podgrzeć opalarką albo palnikiem. Ja użyję palnika. Palnikiem trochę podgrzeję, blacha będzie lepiej współpracować. Wyszło całkiem fajnie. Tu trochę podbiję tylko tą górkę. Tu się pobawię już tylko spoterem. No i później zajmę się tutaj tymi wgnieceniami. Tutaj do tego wgniecenia użyję takiego małego, małego sliding hammera. On powinien na to wystarczyć. No, jednak siedzi. Przełożę się na coś większego. Trochę większy sprzęt. Tym to już powinno pójść chyba, co? Tu mi się zrobiły dwie dziurki, ale to nie problem. Będę tak musiał tu pospawać tą dziurę. To sobie też tutaj takie dwa bobki zrobię. Teraz się wezmę za to tutaj. Tu będzie trochę z tym zabawy. Tutaj jest też trochę przełamane, będziemy taki rantiś, o, a tu schodzi. Ale to szczegół.
Ok, wszystko już poklepane ładnie. Dziurki zaspawane. Teraz tylko założyć zawias, założyć drzwi, błotnik, popasować wszystko szpary i dać chłopakom, niech szykują do malowania. No i co, to by było na tyle. Bardzo fajna, fajna, szybka robótka. Nowe elementy, słupek trochę podklepany. Szparka, wszystko się zgadza. Zdejmuję części, puszczam chłopakom, niech malują. Do następnego, cześć.